Marcel Owsiński, bramkarz dzisiejszego spotkania w barwach Podlesianki. Zastąpiłeś Artura Tomanka. No i zapytam, spodziewałeś się, że będziesz miał tyle roboty w dniu dzisiejszym?
Przede wszystkim cieszy mnie to, że mogłem w końcu skoczyć do bramki. Niestety w takich okolicznościach, że Artur niestety wypadł dość niespodziewanie i w dość kuriozalny sposób na jednym z treningów doznając urazu oka. Ale cieszy to, że mogłem dzisiaj wystąpić i mimo wszystko w kluczowych momentach pomóc drużynie. Było ciężej niż myśleliśmy, ale pogoda dzisiaj nam na pewno nie pomagała. Przeciwnik się nam postawił. Ale takie mecze też uważam, że budują. I no najważniejsze chyba z tego wszystkiego, z tego dzisiejszego dnia jest, że doskakujemy do rowu na jeden punkt.
No przy tych straconych bramkach no pewnie ciężko miałeś zrobić cokolwiek więcej. Ja tak troszkę, troszeczkę na usprawiedliwienie powiem. No piątka za bramką po prawej stronie od trybuny wygląda naprawdę kiepsko i ciężko było tam bronić.
<laughs> Sam widziałeś, jak wyglądałem w rozgrzewce, ale no nie zwalałbym tego na warunki. Musimy lepiej się zachowywać przede wszystkim w obronie, blokować strzały, a takie, a takie bramki motywują mnie do jeszcze większej pracy.
Doskakujemy na jeden punkt do Rowu Rybnik, to jest najlepsza wiadomość chyba dzisiejszego dnia.
E, tak, to bardzo cieszy, mimo tego, że nie stawiamy sobie jakichś tam e, wysokich celów, to chcemy w tej lidze grać, e, chcemy w tej lidze grać mimo wszystko o coś, o jak najlepsze miejsce, nie o miejsca, nie, nie o środek tabeli, tylko o miejsca w górnej e, części tabeli i mierzyć się z tymi dobrymi zespołami, a co dalej? Czas pokaże.
To jak kibicom wytłumaczyć dzisiejszy mecz? Wygrywamy, no ale oni chyba nie do końca byli zadowoleni wychodząc ze stadionu.
E, cieszy to, że e, było słychać, przynajmniej ja słyszałem przez cały mecz doping. E, pojawiły się też na trybunach twarze, których dawno, dawno e, nie widziałem, to też cieszy. E, no co, no możemy przeprosić za to, że to zwycięstwo dzisiaj nie było okazałe, no ale chyba jednak najważniejsze, e, że dopisujemy do tabeli trzy punkty i za parę tygodni nikt nie będzie pamiętał tego, e, jak wygraliśmy, a ile mamy punktów w tabeli.
No mimo wszystko myślę, że nie ma powodu, żeby przepraszać. Za tydzień już wszyscy zapomną, jak ten mecz wyglądał. Będą wiedzieli, że były po prostu trzy punkty.
Tak, za tydzień mierzymy się z Szombierkami i na pewno na naszych kibiców liczymy, że nasza grupa wyjazdowa się pojawi i wesprze nas w, w meczu z dość ciekawym przeciwnikiem. Jednym chyba z najbardziej utytułowanych nawet w naszej lidze. No a my bierzemy się do pracy i, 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 i liczymy znowu na trzy punkty.